Czy można zbudować sobie Sigmę Ironmana? To pytanie zadają sobie każdy fan Lego Avengers. Ogólnie też fan Lego Iron Man. I dzisiaj, moi najdrożsi widzowie, nauczę Was, jak zbudować właśnie takiego Sigma Ironmana. Na początku e, nauczymy się przede wszystkim zbudować prostej figurki Ironmana. A potem zaczniemy od trudniejszych części, takich jak jego główna moc. Nóżki Ironmana, tułów Ironmana, rączki Ironmana, kask Ironmana z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i przede wszystkim ostatnia część do zrobienia figurki Ironmana, bardzo prostego, jest taka twarz Ironmana i to jest dwutwarzowa, więc z tyłu jest także taka. Trochę światło jest i nie widać, ale potem Wam to resztę pokażę. Więc do zbudowania tej figurki potrzebujemy ogólnie tych części, a częściami, mocami, jak już mówiłem, albo nie mówiłem, nie wiem, nie pamiętam, to nauczymy się za chwilę. A teraz poczekamy, aż zbuduję figurkę, czyli magii. Figurka Ironmana zbudowana dzięki magii. Nie, żartuję. Eee, więc strój ogólnie taki. Czekajcie, teraz będzie lepiej widać. O, widzicie? Taki efekt, nie? I teraz lepiej widzicie figurkę. Tutaj pokażę Wam twarz. Taka twarz i taka twarz. Więc dopinamy część. I teraz zajmiemy się trudniejszymi częściami. Figurkę na chwilę odkładam na bok. Więc mam tutaj różne ciekawe części. Części możemy użyć o takich, widzicie? Ale ja użyję trochę innych. Na początku użyjemy takiej prostej części. Tutaj taki znany klocek, taki plate, tutaj taka linia dookoła, trzy takie plate'y i takie, taki klocek. Więc to będzie nasza pierwsza część. Druga na nogi, bo ta była na prawą rękę. Potem dwie nogi. Identyczne, nawet nie odbicie lustrzane, tylko identyczne takie oto turbo do ładowania. Edgar z Brawl Stars. Dobra, więc tutaj dwa takie klocki, które zwykle są oznaczone za, na wodę, dwa plejty oraz takie elementy. To są dwa elementy na lewą i prawą nogę i na oczywiście lewą rękę potrzebujemy takiej prostej części. Opiszmy ją tutaj identyczny wzdłuż, dwa plejty i taki element.
Potem poczekamy, aż figurka zacznie mieć w sobie magię. Czekaj, czy ja słyszę ten moment? Tak, to ten moment! Iron Man zbudowany. Patrzcie, prawa ręka najbardziej imponująca, lewa ręka nawet spoko i takie turbobuty, które możemy lekko przekrzywić, żeby była lepsza efektywność. I już niedługo w nowym odcinku Tymon Wiele Przygód zrobimy animację z tym oto Iron Manem. I niedługo kupuję zestaw Marvel, gdzie zbudujemy wielką bazę Marvela. I jak wiemy, będę nagrywał o Brawl Stars. Jeśli ktoś nie wie, mam już trzy filmiki o Brawl Stars na moim kanale, więc wpadajcie dzisiaj. Dzisiaj Wam się za chwilę wyświetli odcinek z Brawl Starsem. Polecam obejrzeć nawet dwa lub trzy. Będzie mi bardzo miło. Mam już czterdziesty level na karnecie odblokowanym jako plus za pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc naprawdę dużo to kosztowało. Jeśli dobijemy na tym chociaż stu siedemdziesięciu lub osiemdziesięciu łapek w górę, przycinam każdemu mojemu widzowi serduszko. A co najlepsze, subskrybuję każdego jego kanał. Już zasubskrybowałem kanał piętnastu widzów, więc zdrówko dla Was. Niedługo widzimy się na Brawl Starsie. Przypominam o nagrodzie, nagrodzie głównej, bo będzie też nagroda druga. Dzięki za oglądanie, pozdro dla Was widzowie i Iron Man mówi nara.